Cześć, witam Was. Moi drodzy, znacie taki termin jak dobrze ułożony człowiek? Na pewno znacie, na pewno wielokrotnie słyszeliście ten termin. Tylko co w ogóle ten termin oznacza? Co oznacza ten termin? No i właśnie tu mamy zagwozdkę, ponieważ, ponieważ to, czy się jest dobrze ułożonym człowiekiem, zależy od bardzo wielu rzeczy. Bardzo wielu rzeczy. Bardzo wielu rzeczy. Bardzo wielu rzeczy naprawdę od tego zależy. Dlaczego? Dlatego, że na przykład ludzie, którzy na co dzień mnie znają, mogliby powiedzieć, że jestem dobrze ułożonym człowiekiem, na przykład dlatego, na przykład dlatego, że nie pi-, że nie piję alkoholu. Tak. E, I tu jest właśnie ten problem z tym terminem dobrze ułożony człowiek, w cudzysłowie. Dlaczego? Dlatego, że od razu się, dlatego od razu jak mówi, wypowiada się ten termin, to wtedy jest to, wtedy oczekuje się tego, że człowiek, człowiek będzie, będzie zawsze trzymał fason, zawsze będzie stonowany, zawsze będzie miał emocje stonowane, zawsze, <laughs> zawsze e, po prostu, po prostu e, oczekuje się pewnych rzeczy, stonowania, tego, że człowiek nie będzie niczego nadużywać, tak? E, oczekuje się również się tego, że e, oczekuje się również się tego od człowieka, że, że nie będzie szalał, a w skrajnych przypadkach to, że taki dobrze ułożony człowiek nie będzie imprezował, bo znam też takie przypadki i moi drodzy, naprawdę nie, nie rozumiem, jak można, jak można kategoryzować dobrze ułożonych ludzi, bo to jest, bo to jest dawanie im w poszczególnych kategoriach, że dobrze, że dobrze, dobrze, tak jak na przykład mówi się często o dobrze ułożonych facetach, że, e, że są zapracowani, że nie piją, e, ten, e, że nie piją, że, e, e, że nie imprezują. To oznacza termin zapracowany, tfu, przepraszam, dobrze ułożony człowiek. No właśnie tak, nie, właśnie tak chyba niekoniecznie. No słuchajcie, e, czy, czy człowiek, który raz na jakiś czas napije się piwa, jest, e, nie jest dobrze ułożonym człowiekiem? Oczywiście, że jest, oczywiście, że jest, tylko my ludzie jakoś mamy dziwną fobię na, nadawania e, terminów i co za tym idzie ograniczenia lu- ludziom w wolnej woli, tak?
Bo, moi drodzy, bo ja w każdej, bo ja w każdej chwili, jak w każdej chwili, gdybym chciał, mógłbym, e, mógłbym w piątek na przykład pójść na piwo albo, e, albo dajmy, daj, albo dajmy na to zaprosić dziewczynę do domu na noc, tak? To są takie przypadki, to są takie przykłady, tak? Ale mówię, termin dobrze ułożony człowiek jest, jest czymś, czego nigdy nie rozumiałem, bo to wtedy się zakłada, że człowiek pewnych rzeczy, nie, że człowiekowi wtedy pewnych rzeczy nie wolno robić. No ale umówmy się, czy to, że ktoś, że to, to na przykład, że ktoś, yy, yy, nie wiem, yy, dajmy na to zaprasza koleżanki, to na przykład to już wtedy nie jest dobrze ułożonym człowiekiem, tak? Nie, tak? Nie, moi drodzy, to też jest wtedy dobrze ułożony człowiek. Tylko po prostu, jakby, jak to mawia młodzież, korzysta z życia. A niestety, a niestety człowiek nie młodnieje, tylko wręcz przeciwnie, człowiek posuwa się dalej w te lata i niestety może mo, mo, bardzo łatwo można sobie, eh, po prostu można, można sobie zmarnować życie i wielu rzeczy żałować, że się nie spróbowało. Ale to już jest ten, to już jest temat na, in, na inny film, może taki zrobię. Tak, jeśli o, o mnie chodzi, to było na tyle. Tak, jak, chce, jak chcecie taki film na temat tego, jak można sobie zmarnować życie, to napiszcie mi w komentarzu. Ja się z wami żegnam. Cześć.